Cześć Wam, dzisiaj wjechała nowa opcja do aplikacji EcoFlow dla płatnej subskrypcji, którą utrzymuję właśnie po to, żeby Wam pokazywać nowości. Dzisiaj właśnie zaprezentuję Wam nową rzecz, która została dodana. Lecimy z koksem, oglądajcie, bo naprawdę ciekawa rzecz. I teraz tak, mamy nową opcję w aplikacji, zaraz Wam ją pokażę. Nazywa się sterowanie poprzez nadwyżkę energii słonecznej. Jak tu przejdziemy, możemy przeczytać, że możemy powiązać Delta dwa urządzenie z naszym systemem i nadwyżką, która jest u nas już po, po załadowaniu magazynów, przekierować na te właśnie nasze stacje. I sprawdźmy, jak to zrobić. To jest napisane, że trzeba urządzenie powiązać ze systemem. Przejdziemy sobie do opcji zarządzania systemem, czyli jeszcze raz wejdę. Zarządzaj urządzeniami. I tutaj te trzy kropeczki klikamy, powiąż urządzenie i zobaczcie, co mamy teraz. Delta dwa. Klikamy, klikamy powiąż i mamy informację, że musimy zaktualizować do nowszej wersji. W takim razie ja przejdę do mojej delty, do moich urządzeń, wyszukam ją i zaktualizuję. Tu jak widzicie, mam mnóstwo urządzeń. Ktoś się mnie pytał, czy ja mam to wszystko w domu. Tak, mam. Także przejdziemy teraz sobie do Delty dwa. O, jest aktualizacja. No to szybko zaktualizujemy. Ta Delta dwa się aktualizuje. Ta już została zaktualizowana. No i tu macie Power Streama z moim awaryjnym systemem, czyli Delta dwa Max plus Extra Battery. I z tyłu, żeby nie było, jest jeszcze jeden Power Stream, ale na razie nie jest podpięty do niczego. Jak widzicie, aktualizacja się zakończyła na stacjach. To przejdźmy teraz sobie do ustawień. Przejdziemy też powiązać nasze urządzenia, czyli nasze delty. Tutaj w ustawienia wchodzimy, schodzimy na dół, zarządzanie urządzeniami, trzy kropeczki, powiąż urządzenia i na samym dole, jak widzicie, są delty, powiązujemy. Jak widzicie, udało się pierwszą, teraz drugą. Także nasze urządzenia zostały powiązane ze systemem Stream, także super sprawa. Teraz wróćmy zarządzanie urządzeniami i zobaczcie, wszystkie nasze urządzenia w systemie Stream są dodane. I przejdźmy do tej teraz nowej funkcji, czyli sterowanie nadwyżką i widzicie, co tu możemy zrobić. Możemy je załączyć, czyli teraz możemy nimi sterować, czy chcemy, żeby się ładowały nadwyżką prądu, czy też nie. Także sprawdzę dla Was, jak to działa. Także oglądajcie kolejne odcinki, pokażę, jak to działa, jak to się sprawuje, jakie są z tego korzyści. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Like i subskrypcja. Dzięki, cześć, czołem.